Cześć kochani, z tej strony Ania. Dzisiaj e, bardzo mały food haul, haul spożywczy, ponieważ szłam po pracy i e, stwierdziłam, że muszę kupić jajka, bo mi tylko dwa zostały, a u mnie jak nie ma jajek, to po prostu e, jest <laughs> znak, że trzeba zrobić zakupy. E, jako że do Biedronki mam kawałek i jeszcze tam się na razie nie wybieram, to e, byłam w takim małym lokalnym markecie osiedlowym, e, zaraz jak po prostu <laughs> podczas powrotu z pracy. Nagrywam taki haul, ponieważ widzę, że ostatni bardzo Wam się spodobał, więc zaczynamy. Tutaj zacznę może od nabiału. Pierwsze jest to jogurt z firmy Milko z czerwoną pomarańczą. Bardzo fajny smak, szczególnie ten czerwona pomarańcza. Był też truskawkowy, ale ja najbardziej lubię akurat czerwoną pomarańczę, bo jest taki dość oryginalny. Potem jeden z moich ulubionych jogurtów z Piątnicy. Akurat ten kremowy wszedł niedawno i jest o wiele lepszy niż standardowy. Najbardziej smakuje mi jeszcze z wiśniami i z wanilią. No i jagodowy, ale akurat nie było, były przebrane, więc sobie wzięłam taki. Z marakują też jest całkiem spoko. Potem żółta papryka, bo ostatnio zajadam się sałatkami z serem feta. Na przykład ogórek, pomidor, papryka, do tego ser feta i oliwki i mam fajny obiadek zdrowy w pracy. Wzięłam jedną, ponieważ no jak więcej zabieram, o, tu mi ucieka coś, jak więcej kupuję, to mi się czasami psuły. Potem mam serek, taki tartar kremowy, do kanapek pod pomidorka będzie fajny. Właśnie <laughs> dawno nie wiedziałam, że tak, w sensie u kogoś kiedyś spróbowałam taki kremowy serek na kanapkę, na, na wierzch pomidor, plasterek i do tego jeszcze sól i pieprz i to jest świetna sprawa. Potem herbata, która może nie jest z mega wysoką zawartością owoców, ale bardzo mi kiedyś zasmakowała. Jest to truskawkowa z wanilią. Bardzo fajna tutaj jest ta babcia. Wiecie, ja ufam tej babci na opakowaniu, więc wzięłam, chociaż patrząc na z tyłu na skład, no to nie jest to takie jakieś mega ekstra ambitne. No na pewno Herbapol jest lepszy. No, ale babcia wygląda zachęcająco. Śmie- śmiesznie, że tak powiem, ale no zazwyczaj też patrzymy na opakowanie, jak kupujemy. Potem mam mniej zdrową rzecz z Krygera. To jest taka rozpuszczalna kawa kokosowa. Zmienili jej opakowanie i właśnie przez dłuższy czas jej nie kupowałam, bo nie mogłam jej znaleźć. A jako że teraz się zrobiło dość ciepło, to po prostu takie mleko z lodówki, taka saszetka i super sprawa. Kiedyś też niestety, zobaczcie, skład jest nie za ciekawy. Jest tu głównie kawa rozpuszczalna. Na pierwszym miejscu niestety cukier.
Aromat, sól i maltodekstryna, więc szału nie ma, natomiast smaku to jest bardzo fajne. Próbowałam znaleźć pełnowymiarową, dużą wersję, ale nie doszukałam się. Także niestety czasami sobie pozwalam na takie jakieś mniej zdrowsze rzeczy. Tu mam zupę fasolową w proszku, która jest bardzo smaczna, tania i ma całkiem niezły skład. Także to jest takie <laughs> awaryjne danie, jak mi się nie chce gotować obiadu, to sobie po prostu gotuję taką zupę. Do tego wkrawałam wędlinkę, jajko na twardo i mam obiad albo ziemniaczek. A propos wędlinki, to też tutaj sobie wzięłam, akurat to jest supermarket Jan, <laughs> tam gdzie ja mieszkam, to jest kilka takich sklepów. I tutaj akurat mam dwadzieścia deko polędwicy sopockiej, bardzo lubię, bo jest nietłusta. No, przy okazji wzięłam sobie też apap, był niedrogi za około siedem złotych, więc y, też przyda się. Czasami wiadomo, musi być w domu. No i ostatnie już rzeczy, a w zasadzie no przedostatnie, to są takie zdrowe chipsy. Na pewno zdrowsze są takie, które są w Biedronce, bo tamte mają jeszcze mniej takich sztucznych dodatków, jak chodzi o te aromaty i zapachowe i smakowe. Natomiast dużo mniej mają kalorii te chipsy, które są z kukurydzy, w zasadzie, znaczy chipsy albo, albo wafelki, ja to stosuję w zamian za chipsy. To dużo zdrowsze są z Biedronki, bo tamte mają mniej tłuszczu jeszcze chyba i tych, tych składników, które są aromatami. Natomiast pierwszy raz zobaczyłam wersję paprykową, więc sobie wzięłam. A z tych, co już znałam, czyli fromaż i zielona cebulka, to no, mogę polecić bardziej zieloną cebulkę. Fajny smak i tu jest sześćdziesiąt gramów. sześćdziesiąt gram czy gramów, nie wiem jak się mówi. I tutaj tak, na porcję trzydzieści, czyli połowę paczki mamy tylko sto dwadzieścia cztery kalorie. Więc nawet jak się rzucę i zjem całą paczkę, to będę miała dwieście czterdzieści osiem kalorii, więc całkiem spoko. Lepiej to zjeść niż na przykład paczkę zwykłych chipsów albo paczkę ciastek. No bo sto gramów zwykłych chipsów to może mieć nawet około sześćset kalorii, a tu mamy na sto gramów czterysta coś, więc zawsze coś. Dodatkowo objętościowo one dość dużo zajmują. No i ostatnią rzeczą jest dziesięć jajek królewskich. <laughs> No, także to była ostatnia rzecz. Trzymajcie się ciepło. Dajcie znać, czy lubicie takie haule spożywcze. To będę na pewno częściej nagrywać, bo co jak co, ale jedzenia to chyba zawsze najwięcej się zużywa. Dużo więcej niż, nie wiem, <laughs> rzeczy z Pepco albo odzieżowych. Zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.